Będziemy mieli zaraz światełko. Kamera!
Dobra, czekaj, czekaj. Poszła. I akcja.
A my będziemy postsynchrony robić?
Tak. Tak, wszyscy się jeszcze spotkamy.
Ale super.
Ojej, fajne. Takie, co potem z nim robisz?
Widzę, że idziemy w przystojniaka. I to są te majtki. No piękne są.
Idealne.
Antyglob.
Troszkę dalej. O kurwa. Żeby one były na krawędzi, Karol.
Hot! Hot!
No takie życie.
To jest twój bohater.
No, ale mi się to podoba, szczerze mówiąc. No ale wiesz, to też może mi się zaraz podobać. No ja nie wiem, szczerze mówiąc. Ty jesteś, wiesz, od kostiumu.
Nie gryzie.
Decision może być twoje.
Nie może gryźć.
Znaczy w tym jestem już bardziej, znaczy w tym golfie to już jest totalna oblecha.
No. Bo tak jest bardziej
Wiesz, boki, bębol, kurwa, to już jest klasyk, nie?
Byś tak przez przypadek trzepnął mnie
To już jest, kurwa. To jest w ogóle znak rozpoznawczy.
On tak powinien ten dźwięk wydobywać.
Hej!
Jezus,
Przepraszam, ale to jest, wiesz, super akcja, nie?
Co, chcesz tak? No to tak wolisz, to tak zróbmy.
Ten golf, ten brzuch, ta talia.
Prawda? Przecież chcemy mnie skompromitować aż tak.
A, proszę bardzo. Potrzymać siostrą.
A przecież ja nie umiem.
Tak, dobra.
Zepsułeś dubla?
Ale to nie było, to nie było nagrywane, Anka, co ty?
że ja cały czas
Sobie w życiu nawet nie pozwolił.
A, proszę bardzo. Potrzymać siostrą.
No ja nie umiem przecież.
No i ładnie. Ładnie, podoba mi się. Stop it.
Jest coś takiej wersji, żeby Anka bez tego, bez tej głowy, tylko tak, no, tak jakby na zero.
Żeby to było...
Taki zero emocji. Taki.
To zróbmy taki faktycznie wariant. No bez tego, ale ja nie umiem przecież.
Ale ja nie umiem przecież.
Bez, wiesz, spróbujmy tak. Taki jeden taki wariant.
A potem na postsynchronach. Ale ja nie umiem przecież.
Ale ja nie umiem przecież.
A, bardzo proszę. Potrzymać siostrą.
A ja nie umiem przecież.
Stop. No i tak, i teraz jakbyśmy podłożyli w posynchronie, wiesz, ale ja nie umiem przecież. Wiesz, to może będzie śmieszne po prostu, że tutaj się nic nie dzieje tak naprawdę.
Ale ja nie wiem przecież.
A wiesz, a będzie właśnie oburzona. Dobra, fajnie.
Koledzy już dawno poszli. Powiedzieli kierowcy, że uciekłem z kraju i sobie pojechałem.
Panie doktorze, można?
Proszę.
Na badania przyszedłem.
Jakie badania?
No, wie pan.
A, to zapraszam do zasłonki. A nie, tam teraz prowadzimy operację. To proszę tutaj o stolik się oprzeć.
Stop. Co się stało?
Ja nie mogłem z taki śmieszny.
Zajebiście, zrobimy tylko pick-up od jego pukania.
Panie doktorze.
Proszę.
Na badania przyszedłem.
Co? Jakie badania? A, to za zasłonkę zapraszam. A nie, bo my tam teraz operację przeprowadzamy. To tutaj proszę o stolik się oprzeć. Zdejmujemy spodnie. Majtki też. Szybciej, bo nie mam całego dnia.
Dobra, stop.
Nie zrobię tego. Taki dźwięk by się przydał jeszcze.
Pan jak to? Kurwa ma.
Zara, panie, co pan tu masz? Czekoladki?
A, to dla pana. W podzięce.
A, no to nie ma za co.
Trzeba zapamiętać później na postsynchrony, bo to myślę, że bardzo oryginalna intencja. A, czekoladki. <laughs> To zapomniałeś, kurwa. W dupę sobie wsadziłeś, kurwa. W tej pozie. Detal na wiecie, wykładzinę i jedna czekoladka powinna spaść. Co pan tu masz? I podnosi.
Róbmy po staremu, bo się zakopiemy.
Nie, bo problem jest taki, że wiecie, jak utrzymać tę prostotę po prostu.
Prostotę wejścia
tamtych filmów, w sensie, że one były naprawdę bardzo sytuacyjnie proste i też ujęć nie było za dużo, nie?
Dzień dobry. Witam Państwa w programie Groovie Movie. W programie, w którym Stanisław Groovie o filmach mówi. Spotykamy się dzisiaj w wyjątkowych okolicznościach. Proszę Państwa, w poprzednim odcinku rozmawialiśmy na temat Dunkierki Krzysztofa Nolana.
Może tak nie wraca.
W dzisiejszym odcinku rozmawiać będziemy...
Wiesz, jakby trzymasz tempo, ale czuć, że panujesz nad tekstem. Wiesz, to panowanie jest najważniejsze tak naprawdę, żeby właśnie witam Państwa w...
Dobra. Jeszcze jednak trochę szybciej, bo najpierw było za szybko, potem za wolno.
Ja wiem, ale chodziło mi o, żebyś się... Tak, tak. Miałeś to w sobie i tutaj też trzeba to znaleźć.
Chcesz sobie jeszcze raz zobaczyć kawałek?
Tak, daj mi jeszcze raz.
A my się przygotujmy do następnego ujęcia.
Już zaraz właśnie tak. No myślę, że teraz już będziemy, jeżeli chodzi o fotel, to już mamy samo odjeżdżanie i dojeżdżanie.
Bajka.
No ja chyba popełniłem błąd w domu, bo pomyślałem sobie, że mogę go zrobić lepiej.
Ty to masz.
Postanowili oni nielegalnie wykorzystać elementy tego świata.
Tylko teraz tak.
No tak, no to jest weselszy, masz rację.
Tak, tak.
Dobra, to zróbmy jeszcze raz to, szybko.
Kurwa, nie.
Nie, dobra, nie.
Ostatni dubel był dobry, no.
Dobra, dobra.
Potem byśmy trzymali głównie tak i chciałbym mieć kontry. No ja wiem, że za dużo tych ujęć jest, ale chyba to jest taki dialog, on trochę wymaga tych kontr. Będzie śmieszniej po prostu, kiedy wiesz, on będzie jakby mówił swoje, a ona, ale możesz mnie już puścić, bo naprawdę tu strasznie jest wysoko.
Aha, bo oni wiszą w powietrzu.
Tak, wiszą w powietrzu.
Jakiś wiatr im robimy, czy nie?
Tak mi kuchasz tym holsem, że aż mi oczy łzawią.
Kuchasz mi tym holsem.
Przepraszam, bo ja No na ją.
Andrzej, co ty robisz? Zaraz buta mi w twarz. No czekaj, ja to będę pięknie tutaj animował.
Kurwa. Trzeba wpisać w kredycie, animacja
<laughs>
To jest wygryw. To jest autentycznie wygryw.
To dobrze wygląda.
Ale tak ewidentnie nie jest od wiatru, tylko ktoś się ciągnie.
O to chodzi.
To są takie, wiesz co, takie mapety.
No tak, no Super Grover, no.
Totalne mapety.
Wspaniale.
A, przepraszam.
No dobra, słuchajcie, róbmy ten total.
Odstaw mnie na ziemię, mówię. Zimno tu jak w psiarni.
Przepraszam. Przepraszam, już. Faktycznie może troszkę mnie wywiało.
Dobra, stop.
No nie wiem.
Myślę, że to mamy. Zróbmy sobie tylko faktycznie zlatywanie. Zróbmy sobie zlatywanie.
Aha.
To ja nawet ci nie chciałem przerywać, bo ewidentnie stoisz, nie? Bo tuptasz sobie nogą, więc nie wisisz, tylko ewidentnie masz grunt pod nogami. Ale mi się to podoba.
Aha, Kurwa, dobra.
że wiesz, jakby teoretycznie jesteś... wisisz,
Ale to jest super!
Ale ja bym to zostawił. Ja bym zrobił tylko... <laughs> Tak, puk, puk. Ja bym zrobił tylko zlot.
Że może to tak i tak ją...
Patrz, Janek.
No, no.
Coś takiego tak.
<laughs> Tak, zróbmy. I Alicja, ty taka oczywiście właśnie tak... Co? Dobra, zróbmy sam zlot.
Odstaw mnie na ziemię, mówię! Zimno tu jak w psiarni!
A, przepraszam już.
Boże święty. O. Czyli sobie idziecie ding dong, ding dong, oto, oto, on. I zatrzymujecie się i teraz sobie zaraz ustalimy, jak robicie te roszady, żeby Anka wylądowała na środku.
O, to będzie dobre. To nas,
Tak. Cały czas jakby oczywiście patrząc w kamerę.
Dobra.
Chodzi tylko o to, żebyśmy ustalili, w jakiej kolejności się obracacie, czyli na przykład Czyli Ania, weź ty idź teraz tutaj, w prawo idź. To...
No. Ja powinnam wejść do środka i wyjść tyłem. Taką ósemkę powinnam zrobić, myślę.
Tak.
Co, chodź, ding dong, ding. I teraz poczekaj, nie. Ja mówię o tym pomijaniu już, że idziemy razem, a potem się mijamy.
No ja tak.
Więc ja myślałam, że tutaj Karola przejdzie ding dong, ding dong.
Tak, i teraz Siebie.
I już jesteśmy razem.
Ja się nie odchodźcie.
A my tutaj idziemy do środka, do środka.
Tylko żebyście się...
Robicie tak?
Hej! Pan to chyba nie stał! Dobra. Hej, hej, hej! Koledzy!
Na palcach, taką, że się unosi.
Aha, na palcach zrób na palcach.
Hej! Pan tu chyba nie stał!
Spróbuj z ręką, no.
Hej! Pan tu chyba nie stał!
Poza, nuzie.
O kurwa! O mój Boże.
Jezus. Zorro, kurwa.
Dodatkowo moje skromne niegdyś studio zostało delikatnie rozbudowane. Fotel został wymieniony na wygodniejszy. Koszula nareszcie jest wyprana, a dziś rano czekała na mnie limuzyna.
Fajnie, stop.
Dzisiaj wcielam się w rolę Nikodema Bryczki, reżysera wspaniałego widowiska kinowego Zygmunt Człowiek Dzwon. Pan Nikodem jest już leciwy, ale nadal tworzy wspaniałe treści, które dostarcza widzom.
Czy Marek będziesz już tak zawsze?
Tak, tak, zostaję taki.
Nie, no jest.
No jest. No jest.
Tyle.
No jest.
Świetnie wyglądasz, kurwa. Ten hipsterski miszmasz jest po prostu tak charakterystyczny.
No, bardzo nam się opłacało tę wojnę wygrać.
I tak dół?
Coż pan?
Przepraszam, ja tu stałem.
Co pan tu stał, jak pan tu nie stał?
Stałem, stałem. Ja z partii jestem.
A ja z Księżyca! Co pan, na koniec!
Wynoś się pan!
No.
A? Tacy jesteście? Widzę, że dawno wam nikt na was donosu nikt nie złożył obywateli.
Tak? O, nie wiem, co ja tam dalej mówię.
Tak się składa, że
ja też się pomyliłem.
Tak się składa, że
Dobra. Prosimy Andrzeja na koniec kolejki, bo jest początek kolejki nam nie
Prosimy cię na koniec kolejki. Proszę. Będzie tutaj scena.
Proszę bardzo. Hej! Pan to chyba nie stał!
A co panu do tego?
A to, że tutaj wszystkich takie same prawa obowiązują!
Super, mamy to. I ta peleryna robi w ogóle takiego Supermana.
Zróbmy ostatnie ujęcie. Lizak sobie leży tutaj. Dobra. Odłóż tak na miejsce. To jest miejsce tego lizaka.
Koniec?
To jest koniec, tak. To jest...
Dobra, proszę Państwa, dziękuję wszystkim. Brawo.
Niech ta wyobraźnia działa.
No właśnie to jest. Dobra, no tak, to proszę podsunąć spodnie do góry.
Co tam może być?